Okej. Pierdol się. <laughs> Yo.
Zapisałem sobie życie w PDF-ach. Pulpit zajebany mam jak umysł, ciągle brak w nim miejsca. Zaszczuty jak te kurwy na PKS-ach, które mówią, że mnie lubią, byle wyrwać węża. Jestem największym błaznem w powadze potrzeb. Sam nie jestem sobie celem, ale drogą zwątpień. Mózg jak dynamit chce wypalić, że i obejść pogrzeb. Przez to skurwysynu już nie pali mnie, jak patrzę w słońce. Rzuć mnie w ogień, nie chcę być jebanym paradoksem. Chcę tylko bombę, nie myl mnie z Guyem Fawkesem. Maski, maski modne chuj, bo nie wiem, jak wyglądam bez nich. A te pizdy chcą mi wmawiać, że to chleb powszedni. Ty mi mówisz, że to rap, ja mówię, że umarł. Robisz to już tyle lat, może w końcu skumasz. Cała wasza gra jest wtórna jak memy i statyczna jak memy. Kładę chuj na tantiemy, mam dość, mam dość.